Witam Was bardzo serdecznie. Już niedługo będziemy przeżywać w Polsce największą imprezę sportową w historii naszego kraju. Mistrzostwa Europy w piłce nożnej. Żeby przeżyć to jeszcze lepiej, grupa osób z naszego miasta postanowiła zorganizować dla Was turniej piłkarski. Ten turniej jest przede wszystkim przeznaczony dla tych chłopców, którzy nie ćwiczą zawodowo piłki nożnej. To jest turniej drużyn podwórkowych. Wszystkie informacje na temat tego turnieju znajdziecie na naszej stronie internetowej lub na portalu społecznościowym Facebook pod hasłem Mini Euro w Pabianicach. Zapraszam Was do zgłoszenia się do tego turnieju. Zapraszam Was do udziału w Mini Euro w Pabianicach. Do zobaczenia w czerwcu na boiskach.